Dzień dobry, Watułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu poznaliśmy najlepsze startupy na Mazowszu. Most na Bugu i rondo w Żdżarach otwarte. Nowa sala gimnastyczna i boisko dla uczniów z Ciachcina. Rolnictwo przyszłości, cyrkularna moda i nowa generacja badań nad lekami. Takie projekty zwyciężyły w tegorocznej edycji konkursu Startuj z Mazowsza. Eksperci docenili startupy, które nie tylko tworzą technologie, ale realnie zmieniają sposób, w jaki żyjemy, produkujemy i dbamy o środowisko.
Projekt Startuj z Mazowsza wspiera rozwój młodych, ambitnych firm mających pomysł na przełomowe rozwiązania, które stanowią odpowiedź na potrzeby współczesnego świata.
Inicjatywa powstała siedem lat temu. Wspieramy startupy na różnym poziomie rozwoju.
Do siódmej edycji konkursu zgłosiły się sześćdziesiąt trzy startupy z różnych branż. W kategorii Start, obejmującej firmy dopiero rozpoczynające działalność, zwycięzcą została firma, która stworzyła granulat ściółkowo-nawozowy z odpadów rolnych. Pomaga on uprawom przetrwać suszę, przymrozki i presję szkodników bez użycia chemii.
Nie ma do tej pory e, czegoś podobnego na rynku. E, Granulat ma za zadanie przede wszystkim oszczędność wody na plantacjach. E, Podczas e, całego procesu inkubacji udało nam się potwierdzić, że ta oszczędność może wynosić nawet do pięćdziesięciu procent.
W kategorii Social Impact laureatem został startup, który opracował proces rozkładu trudnych mieszanek włókien z wykorzystaniem grzybów strzępkowych, dzięki czemu odpady tekstylne zamiast do wyrzucenia nadają się do przetworzenia i ponownego wykorzystania.
My w MycoRenew chcemy rozwiązać gigantyczny problem branży fashion. To jest dziewięćdziesiąt dwa miliony ton odzieży corocznie jest wyrzucanej na wysypiska śmieci. Powoduje to kolejny problem, gdyż wydziela się z tych, z tej odzieży mikroplastik do wód gruntowych.
Wśród startupów z kategorii Innotech, czyli tej najbardziej zaawansowanej, najlepsza okazała się firma Living Networks. Stworzyła platformę do testowania leków na unaczynionych ludzkich mikrotkankach trzy D hodowanych w warunkach mikroprzepływowych. To przełom w kierunku terapii spersonalizowanych. Umożliwi on dobór leczenia jeszcze przed jego podaniem. Skraca też czas badań i ogranicza konieczność testów na zwierzętach.
Muszę powiedzieć, że to jest nasza pierwsza nagroda i myślę, że z tego też powodu wyjątkowa. Mam nadzieję, że to też nam gdzieś tam otworzy drzwi do, do dalszych sukcesów. Chcemy wytwarzać ludzkie mikrotkanki in vitro, nie wykorzystując zwierząt, tylko ludzkie komórki w celu bardziej precyzyjnych testów, a jednocześnie tańszych, bardziej wysokoprzepustowych i szybszych dla bardziej efektywnego odkrywania nowych leków, co jakby przełoży się też na, na ogólnie zdrowe społeczeństwo.
Partnerzy konkursu i organizatorzy przyznali także wyróżnienia i nagrody specjalne. Udział w konkursie to nie tylko nagroda pieniężna. Wokół inicjatywy powstała sieć ekspertów, partnerów i instytucji, tworząc dla startupów przyspieszoną ścieżkę wejścia na rynek.
Dobre wiadomości dla kierowców. Otwarto dwa ważne odcinki drogowe. Nowy most na Bugu łączący województwa mazowieckie i podlaskie oraz rondo w Żdżarach koło Nowego Miasta nad Pilicą.
Most na Bugu to efekt udanej współpracy sześciu samorządów.
Dzięki temu myślę, że rozwój i województwa podlaskiego, i mazowieckiego w tym obszarze północno-wschodniego Mazowsza przyspieszy wyraźnie.
Ja dziękuję województwu mazowieckiemu za pewną przychylność i otwarcie na tą współpracę.
Nowa przeprawa ułatwi życie mieszkańcom i przedsiębiorcom. Skróci dojazdy do pracy, szkół i poprawi transport towarów między regionami.
Na tą przeprawę mieszkańcy czekali od bardzo wielu lat, bo wiemy, że duża odległość dzieli pomiędzy poszczególnymi mostami, żeby przejechać na drugą stronę Bugu.
To już wolę już tędy, jak pięćdziesiąt kilometrów, czy z tej strony dookoła. To jest sto cztery kilometry. A ja przejadę tylko dwadzieścia minut, dwadzieścia kilometrów.
Most o długości ponad czterysta metrów wyposażono w ścieżkę pieszo-rowerową i tarasy widokowe, co ma sprzyjać także rekreacji i turystyce.
To jest nie tylko inwestycja infrastrukturalna, ale taka, która łączy ludzi. Wpłynie na pewno to na rozwój gospodarczy tych terenów, na turystykę.
Koszt budowy to sto sześć milionów złotych. Ponad osiemdziesiąt pięć milionów złotych pochodziło z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, a resztę pokryły samorządy, w tym ponad dziewięć milionów złotych samorząd Mazowsza.
Przeprawa z tych terenów, które wcześniej były dla siebie mniej dostępne, jest o wiele lepsza, o wiele sprawniejsza.
Jesteśmy przed kolejnym etapem budowy, modernizacji dróg dojazdowych do tego mostu. Po, jesteśmy po dobrych rozmowach właśnie ze stroną samorządową, również z Ministerstwem Obrony Narodowej.
Kolejną inwestycję drogową zrealizowano w Żdżarach, gdzie zakończono przebudowę drogi wojewódzkiej numer siedemset siedem. Powstało nowoczesne rondo, które zastąpiło niebezpieczne skrzyżowanie.
Jesteśmy gminą dość biedną, niedużą gminą. Dlatego też wszystkie pieniądze, które pozyskujemy z zewnątrz, wpływają na jakość naszego życia. To rondo było bardzo potrzebne. Zdarzały się często kolizje, wypadki. Dlatego też w tym momencie mieszkańcy mogą bezpiecznie poruszać się po drodze.
Ponad połowę kosztów inwestycji pokryło województwo.
Uczniowie zespołu szkół numer dwa w Ciachcinie mają powód do radości. W ich szkole powstała sala gimnastyczna wraz z boiskiem. Inwestycja bardzo potrzebna, bo w placówce do tej pory nie było sali do ćwiczeń, a lekcje W F u odbywały się w klasach.
W nowym budynku oprócz sali mieszczą się świetlica, szatnie i pomieszczenia techniczne. Salę wyposażono także w nowoczesny sprzęt sportowy, a obok powstało boisko. Ze szkoły do nowego budynku można przedostać się łącznikiem.
Z kim dzieci czekały, tak, i to jest najważniejsze. Tutaj jest sto sześćdziesiąt dzieci w szkole, pięćdziesiąt dzieciaków w przedszkolu. No one zasługują na to, żeby mieć przyzwoite warunki do ćwiczeń, do rozwoju fizycznego.
Z obiektu będą korzystać także uczniowie innych placówek oświatowych, a po zakończeniu zajęć lekcyjnych wszyscy mieszkańcy Ciachcina.
Będziemy mogli w pełni realizować wszystkie zadania wychowania fizycznego, a także cieszyć się przestrzenią. Ta sala gimnastyczna to nie tylko lekcje wychowania fizycznego, ale to też miejsce spotkań okolicznych mieszkańców.
Byliśmy i mistrzami powiatu, i, i w tenisie stołowym, i w siatkówce, graliśmy w piłkę, a więc nie były to lata zmarnowane. No a teraz myślę, że będzie jeszcze piękniej, jeszcze lepiej.
I to jest najpotrzebniejsze tej szkole.
Cieszy taka inwestycja i takie podejście samorządu lokalnego, tak naprawdę postawienie na sport. Dobra decyzja samorządu gminnego i oczywiście wsparcie samorządu województwa mazowieckiego. Myślę, że jest to przykładowa inwestycja, którą należy promować na całym Mazowszu.
Znamy tegorocznych laureatów konkursu Biały Kruk, nagród dla lokalnych dziennikarzy z całego regionu. Gala wręczenia nagród zwieńczyła drugi kongres mazowieckich mediów lokalnych. Wydarzenie, które zgromadziło ponad stu dwudziestu dziennikarzy, ekspertów, wydawców i medioznawców, którzy rozmawiali o współczesnych wyzwaniach i przyszłości prasy, radia i portali lokalnych.
Lokalne media stoją dziś wobec poważnych wyzwań, jak rosnąca presja ekonomiczna, konkurencja ze strony gigantów internetowych czy spadek czytelnictwa prasy drukowanej. Ideą kongresu jest stworzenie przestrzeni do wymiany doświadczeń i rozmów z ekspertami na temat współczesnych wyzwań mediów lokalnych.
Przewagą mediów lokalnych jest to, że są blisko, że dziennikarze znają mieszkańców, że są sąsiadami. I jeśli lokalne media będą poruszały tematy ważne, istotne dla lokalnych społeczności, jeżeli się na nich skupią, jeżeli pokażą, że są, że są odważne, że podejmują trudne tematy, że są wiarygodne, to w ten sposób przebiją się do tej lokalnej społeczności jako element niezbędny tego systemu informacyjnego, w którym ludzie funkcjonują.
Podczas kongresu dyskutowano między innymi o tym, jak pisać, aby przyciągnąć czytelników, jak monetyzować media lokalne, czy jak radzić sobie z wyzwaniami związanymi ze sztuczną inteligencją i fake newsami.
To, co mówiłem o sztucznej inteligencji, jest na pewno jednym z takich elementów, nad którym dzisiaj już należy mocno się zastanawiać.
Bo rzeczywiście, jeżeli nasze treści nie będą docierały do naszych czytelników bezpośrednio u nas, tylko gdzieś poza naszym środowiskiem, naszą platformą, będziemy odczuwać skutki finansowe.
Jestem przekonany, że media lokalne są najbliżej życia i jak ja kiedy pracowałem na przykład w latach dziewięćdziesiątych jako reporter taki gazetowy w Gazecie Wyborczej, to muszę powiedzieć, że y, chyba większość moich y, tematów, y, moich tekstów brała się z, właśnie z lektury y, czy z pewnych, tam, z pewnego cynku, jaki dostawałem od, y, od y, dziennikarzy lokalnych.
Zwieńczeniem drugiego Kongresu Mazowieckich Mediów Lokalnych była gala wręczenia lokalnym dziennikarzom nagród Biały Kruk.
Nagroda jest tylko dodatkiem do kongresu, do tej merytorycznej dyskusji. No i służy temu, żeby pokazać, że to dziennikarstwo właśnie lokalne, dziennikarstwo w mediach lokalnych ma olbrzymi potencjał i olbrzymie znaczenie. Ten świat dziennikarski żyje i tworzy całkiem dobre materiały, które no, służą po pierwsze informacji, po drugie krytycznej ocenie władzy, różnych zjawisk społecznych. I w związku z tym uważamy, że takie materiały trzeba i tych ludzi nagradzać.
Nagrody przyznano w czternastu kategoriach. Najważniejsza osobowość roku trafiła w ręce Ryszarda Maruta.
Dzisiejsza nagroda i wyróżnienia są na pewno bardzo miłym momentem w moim życiu zawodowym, bo pracuję już w prasie lokalnej ponad czterdzieści lat. Współtworzyłem Tygodnik Ciechanowski. Nie zawsze było z górki, można powiedzieć.
To była audycja z lekarzem z naszego szpitala wojewódzkiego na temat transplantologii. To było w Światowy Dzień Transplantologii, chociaż poważny temat. No to ta była taka bardzo na luzie, momentami wzruszająca, ale momentami też śmieszna rozmowa o tym, jak jest to ważne.
Tematyka tego zdjęcia po pierwsze jest bardzo ważna. No, dotyczy radomskiego czerwca, który jak wiemy dla Radomia jest bardzo ważny.
O Białego Kruka rywalizowało sto trzydzieści siedem prac. Łącznie wyłoniono trzynastu laureatów i przyznano dwadzieścia osiem wyróżnień.
Energia, radość i ogromny talent. Tak w skrócie można opisać uczestników szóstego przeglądu artystycznego twórczości osób starszych. Przez dwa dni w Warszawie seniorzy z całego Mazowsza prezentowali swoje umiejętności wokalne, taneczne i aktorskie. Wydarzenie zorganizowało Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej.
To już szósta edycja przeglądu artystycznego twórczości osób starszych. Na scenie w Warszawie wystąpili seniorzy z całego Mazowsza, pokazując, że pasja i energia nie mają wieku.
Cieszymy się, że są takie inicjatywy, że są takie inicjatywy właśnie tutaj przez Mazowiecki Urząd propagowane, że corocznie, jakby cyklicznie, to już jest szósty, prawda, Taki właśnie taki zlot tych seniorów właśnie w takim, w takiej formie.
Zaczęłyśmy się spotykać, zaczęłyśmy tańczyć i właśnie wtedy postanowiłyśmy, że ponieważ tak świetnie tańczymy, to damy radę na tym przeglądzie. Wokół nas są wspaniali ludzie, jest wiele radości i wiele uśmiechu i trzeba po prostu korzystać i jak to się mówi, wykorzystać to życie, wycisnąć jak cytrynę do ostatniej kropli.
Jak najbardziej pozytywnie. Oprócz samej, samej tej imprezy dzisiaj, seniorzy już wcześniej bardzo dużo się szykują, cieszą z tych, tych wyjazdów, a potem oczywiście wspominają, więc to nie jest tylko dwa dni imprezy.
W tym roku w przeglądzie wzięły udział dwadzieścia cztery grupy, soliści, chóry, grupy teatralne i zespoły taneczne. Wielu z nich reprezentowało uniwersytety trzeciego wieku, kluby seniora i lokalne stowarzyszenia z całego regionu.
Staramy się również, żeby z roku na rok uczestniczyli w przeglądzie nowi seniorzy, nowe zespoły, tak aby tą możliwość zaprezentowania swojej twórczości, swojego dorobku artystycznego miało za każdym razem coraz większą rzeszę nowych, unikalnych uczestników.
Wydarzenie finansowane z budżetu województwa zgromadziło rekordową liczbę aż trzystu pięćdziesięciu uczestników.
I to wszystko w dzisiejszym wydaniu. Na koniec przypominam jeszcze o kolejnych bezpłatnych badaniach wzroku, które tym razem odbędą się w niedzielę szesnastego listopada w Mławie. A my widzimy się za tydzień. Do zobaczenia!